Siemanko, dzisiaj Wam pokażę, jak wymienić filtr oleju, jak i wyczyścić filtr oleju, bo znając życie, większość ludzi nie wymienia filtr oleju. Więc tak, macie na tej śrubki ósemki, tu macie 3, 4, 5, 6, 7, 8 śrubek. I musicie odkręcić sobie, wyciągnąć. Delikatnie dołożycie tutaj, uderzyć, żeby Wam pokrywa zeszła, ale delikatnie. To zrobiłem wcześniej, żeby teraz nie przeszkadzać. O. Najpierw musicie oczywiście spuścić olej. Jakbyście chcieli wiedzieć, o czym się Wam ukaże całe sprzęgiełko. I tutaj macie takie małe siteczko. O. I to jest cały filtr oleju w tych silnikach. Także to było na tyle. Widać, że tu olej też w tym silniku nie dba bez no, czarny jak smoła. No, także pamiętajcie o wymianie oleju, jak i minimum 2 razy w roku czyszczenia tego filtra oleju. Także dzięki wielkie. Trzymajcie się, zostawcie suba, łapkę w górę. Cześć.